Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem i są to zakupy z AliExpress, ale postanowiłam, tak jak widzicie po tytule, że zamówię rzeczy świąteczne. Specjalnie dodaję ten film wcześniej, żebyście mogli jeszcze kupić te rzeczy, ponieważ one idą dosyć długo, także żeby na spokojnie do każdego wszystko przed świętami doszło, dlatego że chciałam zrobić taki film rok temu i niestety większość rzeczy mi doszła w styczniu. Także to był niewypał, w tym roku się przygotowałam i te rzeczy zamówiłam już chyba na początku października, także słuchajcie, specjalnie, żeby Wam pokazać przeróżne rzeczy, zamówiłam różne totalnie kategorie i może będę szła po prostu tak po kolei. Mam ze sobą telefon, żeby sprawdzać po prostu na bieżąco wszystkie ceny, ile co kosztowało. Pierwsze to są dwa jelonki, specjalnie ich nie układałam, żeby zobaczyć na wizji, czy w ogóle to jest proste do złożenia. I tutaj Wam wkleję teraz zdjęcie, jak one wyglądają w ogóle, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Jeden jest większy, a drugi mniejszy. Tutaj mam części, ale z tego co widzę, to nie powinno być mocno ciężkie. Okej, wracam, kurier nam przeszkodził trochę. Mam jedną nogę, teraz drugą. Chcę zobaczyć, czy to w ogóle jest proste w obsłudze. Bardziej w stylu skandynawskim, jeżeli ktoś lubi. Ja właśnie miałam w tamtym roku wszystko takie bardzo surowe, więc myślę, że by mi to pasowało nawet do wszystkich rzeczy. Okej, tak to wygląda. Nie każdy lubi jakieś pstrokate ozdoby. Tutaj widzę, że nierówno weszło. I słuchajcie, ja w sumie trochę wyobraziłam sobie na początku, że to będzie większe. Natomiast w sumie, ale potem teraz zobaczyłam cenę i jak za taką cenę, macie też podane oczywiście wymiary, ja ich nie sprawdziłam. <laughs> Ale nie jestem absolutnie zawiedziona, bo myślę, że fajnie to wygląda jeszcze za taką kwotę. O, teraz jest ok włożone. I mały kosztował 2,48 i to jest ten mały. A większy jest, tak myślę, dwa razy większy i kosztował 3,60, więc myślę, że to są fajne, tanie ozdoby. Wygląda to dosyć efektownie w sumie, jak ktoś lubi takie minimalistyczne rzeczy. Tego dużego na razie nie będę układać, ale na przebitkach pewnie zobaczycie. Więc jeżeli zostajemy w takim klimacie drewnianym, to ja zawsze kupuję co roku do prezentów takie karteczki i w tym roku znalazłam właśnie takie drewniane. Bardzo mi się one spodobały, bo są po prostu porządne. One kosztowały za 25 sztuk 8,20, z tego powodu, że to nie jest papier, tylko tak jak mówiłam drewno, ale ja już widzę taki szary papier, jakaś jodełka i właśnie takie na jutowym sznureczku, zresztą tutaj są w zestawie, właśnie takie etykiety drewniane. Fajnie to wygląda, w ogóle można to wykorzystać też do innych rzeczy. Myślę, że będzie to efektowniejsze niż papierowe, nie pogniecie się, a cena 8,20 to są wszystkie ceny, mówię Wam, z wysyłką, jak za 25 sztuk, super, bo ja w tamtym roku kupowałam w Tigerze chyba 10 sztuk albo 8 za 5 zł, więc myślę, że to wychodzi bardzo podobnie i mówię tutaj o papierowych w Tigerze. Zostając w klimacie drewna, wszystko Wam pokażę po prostu w jednym stylu na razie. Miałam na choince, kto pamięta z vlogmasów, drewniane ozdoby i słuchajcie, właśnie tym razem zdecydowałam się również, że po prostu w tym roku będą takie dowieszę do tamtych z poprzedniego roku. I pierwszy to jest napis Joy na takim drewienku właśnie pokrytym tutaj ala To jest takie mięciutkie po bokach, wygląda jak drewno. I mam jeszcze napis drugi. Kupiłam je po 3 sztuki. I sztuka takiej bombeczki drewnianej to koszt 3 zł i 16 groszy. I tutaj jest Noel. O, i też taka gwiazdeczka. Macie tutaj, widzę, różne do wyboru. Także 3 zł za jedną. One są porządne też na lata, myślę, że fajne. Ja nie lubię szklanych za bardzo, ponieważ one się tłuką i ciężko je przechowywać. Ale oczywiście szklanych kilka mam też, natomiast takie są zdecydowanie praktyczniejsze moim zdaniem. No i tak jak mówię, kosztowały 3 zł, ale w ogóle one są śmieszne, bo one są takie mięciutkie, pomimo że to jest drewno, to są takie mięciutkie w dotyku, ale to chyba przez tą obramówkę. Także mam takich 6 sztuk, sobie dowieszę w tym roku do moich ozdób z tamtego roku. I jeszcze, jeżeli jesteśmy przy drewnie, to jest najdroższa rzecz, ale mnie niesamowicie zainteresowała. Jak wiecie, lubię gotować. Piec trochę mniej, ale ostatnio zaczynam coś tam kombinować w tym kierunku i zamówiłam taki wałek. Tak jak mówię, chciałam przetestować wszystkie różne gadżety na tym AliExpress, także nie musicie wydawać kasiorki, bo u mnie zobaczycie wszystko. Może, że Wam się coś spodoba, to oczywiście będziecie mieli w opisie linki do tych wszystkich rzeczy. I w ogóle to jest super pomysł na prezent. Jeżeli ktoś z Waszych znajomych lubi piec, gotować, to zobaczcie, to jest wałek, ale nie byle jaki, tylko w takie różne bombeczki, choinkę, dzwonek, prezenty, śnieżynki, bałwanka i po prostu jak na przykład robicie pierniczki, to przejeżdżacie po cieście i wychodzi taki wzór, więc macie na piernikach takie zimowe wzory. Myślę, że jest to dosyć sporo, 3 dyszki, zaraz Wam powiem dokładnie, natomiast wiadomo, wałki są drogie. To jest cena 32 zł z wysyłką, on jest dosyć spory, także myślę, że super opcja, naprawdę tak mi się to podoba. Dołożyć właśnie jakiejś perfekcyjnej pani domu do prezentu taki wałek to super gadżet, także to też jestem zadowolona, bardzo porządne, tak mi się wydaje. Także na razie jestem zadowolona z moich zakupów. No i dobra, może teraz przejdziemy do fartuszka. I jest to taki, widzę, gruby fartuszek. Myślałam, że to będzie taki trochę byle jaki, szczerze mówiąc, chociaż nie kosztował tak mało. Oczywiście w klimacie świątecznym, tutaj czerwony. Trochę ma za długie chyba to uszko, mam wrażenie, na mnie. Ale to myślę, że można spokojnie zmieścić. Ale to jest taki gruby, flanelowy materiał, także naprawdę mega porządne. No i tutaj ma taki świąteczny motyw. Można to powiesić gdzieś właśnie w kuchni. Też myślę, że gdzieś tam jak robicie układanki, możecie sobie to położyć, fajnie wygląda. No ale oczywiście służy to do gotowania przede wszystkim. Fajnie właśnie, myślę, że nawet na jakimś zdjęciu to może wyglądać. Ten fartuch kosztował 19,92. Myślę, że to też jest fajny pomysł na właśnie prezent świąteczny. Także super, w ogóle zdziwiona jestem, że to jest taka dobra tkanina, bo jak kiedyś zamawiałam poszewki, to aż nie były z takiej grubej. Na Ali naprawdę można fajne rzeczy znaleźć. Teraz przechodzę do czegoś, co mi się najbardziej podobało już od dawna, o tym myślałam o zakupie. Nóż na pewno jest ostry, muszę iść po opatrunek. To się cały czas nagrywało, słuchajcie, pierwszy raz tak mocno sobie rozcięłam rękę i w sumie za bardzo nie wiem, czy nie muszę jechać do zszycia, bo <laughs> przecięcie jest małe, ale Dobrze, kontynuujmy, a mam nadzieję, że mi się uda. Źle złapałam nóż. Uważajcie na to. Zestaw. Teraz mi będzie się dziwnie nagrywało. Aż mi się gorąco zrobiło. Taka jestem gapa. Widziałam u dziewczyn na Instagramie taki piękny zestaw i powiem Wam, że bardzo mi się podobało, ponieważ zobaczcie, nietypowy kształt jest tej łyżeczki dużej, łyżeczki małej. Nóż wygląda w ten sposób. I widelec, bardzo są ładne, natomiast nie byłam przekonana, czy one przyjdą takie porządne. I taki zestaw kosztował 38,92, także mniej więcej jedna sztuka wychodzi około 10 zł i powiem Wam, że jest to dosyć dobra cena, bo w Zara Home są mega podobne, a kosztują chyba 30 zł za sztukę, o ile się nie mylę, także bardzo fajnie do zdjęcia, czy właśnie na Wigilię, jak chcecie tak mega odstrzelić stół, to będzie to ekstra wyglądało, także bardzo to mi się podoba, natomiast przykleiłam sobie plasterek. Kolejna rzecz to taka pierdółka, ale jeszcze nie miałam w kształcie cukierka. Ja pierniczki robię zawsze, brakowało mi takiej foremki, nie jak to się mówi, taka wykrajaczka, foremka chyba. 2,20 kosztowało, także się zdecydowałam. Następna rzecz to napis, również takie drewniane, zapomniałam o nim. Ono kosztowało 7,60, można sobie je gdzieś powiesić. Jest takie drewniane z szyszkami i to jest święta 2020. Jak mogłam kupić? Napis 2020, widzicie? Powieszę za rok. Także jak kupicie teraz, to za rok Wam na pewno przyjdzie. Także polecam. Teraz przechodzimy do światełek, bo w tamtym roku kupiłam z Pepco i po prostu ich było bardzo mało. Tu jest ich zdecydowanie więcej. Takie śnieżynki. Stwierdziłam, że fajnie to wygląda, żeby właśnie naokoło telewizora powiesić, czy po prostu jako ozdoba gdzieś tam na tle filmów. I takie lampeczki kosztowały 13,32. To jest cały zestaw już z wysyłką, także myślę, że super. No i ostatnia rzecz. To są poszewki na poduszki. Zaraz do Was wrócę, tylko muszę je pootwierać. Jedna poszewka kosztowała 10 zł i ona jest bez wypełniacza w środku. I jak z tego co już widzę, one są spore. Ok, i mam trzy wzory. W dotyku są takie bardzo mięciutkie, dosyć spore. Pierwsza to jest, o, ta chyba mi się w ogóle najbardziej podoba. Taki prezencior z napisem Merry Christmas. Następnie gwiazdeczki, chociaż to też jest ładne tak właściwie. Wszystkie są w podobnym stylu, także można sobie je spokojnie na jednej kanapie zainstalować. To taka choinka również z napisem, gwiazdkami. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Ja na pewno je sobie powieszę. I to by było wszystko. Tak jeszcze tak szybko zerknę, czy mi wszystko przyszło, ale wydaje mi się, że tak. Trochę tych rzeczy pozamawiałam. Chciałam z różnych kategorii, żeby po prostu posprawdzać. Tak, wszystko mi przyszło. Czy w ogóle one są warte? Wydaje mi się, że są tańsze niż w sklepach te rzeczy, więc może warto właśnie na AliExpress poszukać sobie przed świętami różne gadżety. Ja chyba najbardziej jestem zadowolona z tych poszewek.
Z felernego zestawu, ale przynajmniej na żywo mogliście zobaczyć jakąś akcję. I chyba z tego wałka, bo jest to dosyć takie interesujące. Ja w ogóle w sklepach nigdzie czegoś takiego nie widziałam. Jeżeli widzieliście, to koniecznie dajcie mi znać, bo jest to, kurczę, dosyć fajne. Także to by było wszystko. Jak widzicie, półka cenowa jest zróżnicowana, także dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podoba, czy w ogóle kiedyś kupowaliście jakieś ozdoby i co polecacie, i czy robić więcej filmów tego typu, gdzie sprawdzam właśnie Wam produkty z AliExpress. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, muszę kończyć, bo już widzę, że muszę zmienić opatrunek, także widzicie, jak się poświęciłam do końca, dałam radę nagrać, a bardzo mnie to szczypie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!